No dzień dobry, znowu prośba o trzy rzeczy. Pierwsza to subskrypcja tego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robisz, to bardzo mi się to przyda, więc bardzo Cię do tego zachęcam. Druga to obserwowanie mojego Instagrama, tam jestem rzadko, ale jestem bardzo. Jeżeli już coś dodaję, to naprawdę staram się nie przebodźcowywać i dodawać jakieś wartościowe rzeczy. A trzy to zapraszam Cię na mój sklep Roślinne Przestrzenie, w których właśnie, na których dostępna jest przedsprzedaż nowych świec sojowych, naturalnych, z naturalnymi olejkami eterycznymi, które tworzę ja i mój mąż od początku do końca. Jest na przykład nasz bestseller Leśna Mgła. Leśna Mgła to jest taki zapach drewnianego domku w lesie, kiedy bosą stopą wychodzisz z niego właśnie na trawę z rosą. To jest taki dom szeptuchy, bardzo piękny zapach. Mamy również, tylko ja tutaj nie mam przy sobie, kwiaty Edenu, czyli to zapach y, takiego przejścia przez naszą działkę do naszej altanki, gdzie czeka babcia z suszonymi ziołami. Jest tam szałwia, drzewo różane, drzewo herbaciane, bardzo ładny zapach. Mamy również cały zestaw trzech zapachów od rana do nocy. Ten jest akurat na popołudnie, to jest Babina Grejpfrutina i to są wakacje, takie gorące, słoneczne wakacje u babci w, we Włoszech, kiedy jemy soczyste czerwone grejpfruty. Tam jest właśnie grejpfrut, jest lawenda, jest sporo fajnych rzeczy, więc zapraszam Cię na nasz sklep. Za rzadko o tych wszystkich trzech rzeczach mówię, a one są bardzo ważne, bardzo Wam je polecam. Natomiast teraz przechodzimy do pięciu inspiracji i dzisiejszymi inspiracjami będą seriale. Pierwszy i jedyny serial z Netflixa to Sexify i pamiętam, że włączyliśmy go nie wiedząc o nim absolutnie nic i myśląc, że będzie to dosyć słabe. Yy, położyliśmy się na tej kanapie, mieliśmy taki dzień, że chcieliśmy sobie odpocząć i akurat ten serial yy, natrafił się na naszej drodze yy, i postanowiliśmy go włączyć. Czy on jest fajny? To jest trudne pytanie, na które nie jestem w stanie odpowiedzieć. On jest trochę groteskowy i jeżeli weźmiemy pod uwagę tą groteskę i to przymrużenie oka, to możemy je uznać za wielkie arcydzieło, za wspaniałą przygodę. Natomiast jeżeli patrzymy mm, tak obiektywnie, to jest tam za bardzo, za dużo niedociągnięć. Mnie trochę irytowała sztuczność bohaterów, bardzo, bardzo sztuczne dialogi, plastikowość tych, tej sytuacji. W każdym razie mimo wszystko serial ogląda się bardzo dobrze, właśnie na taki jeden y, dzień oglądania, jedzenia, rozmawiania, robienia czegoś przy okazji. Ja na przykład przy okazji tego serialu y, robiłam etykiety na świecę.
Chociaż zazwyczaj wolę robić jedną czynność naraz, to jednak y, oglądanie tego serialu i tylko patrzenie na ten serial byłoby chyba dosyć nudne. W każdym razie historia opowiada o dziewczynie, która przez rok, chyba przez rok lub więcej, y, na studiach pracowała nad swoją aplikacją y, o dobrym śnie, y, którą chciała przedstawić swojemu wykładowcy, który powiedział, że ona nie jest wystarczająco sexy. Więc dziewczyna wpadła na pomysł, że zrobi aplikację o orgazmie kobiecym. I to dobry pomysł. Yy, groteskowy pomysł. To dziwne yy, robić taką aplikację, ale te bohaterki są tak różne, tak fajnie zostało to pokazane, te różnice i to, że w Polsce powstał y, taki serial o takiej tematyce, yy, trzeba to chwalić, więc fajnie. Polecam, ale nie liczcie na jakieś niesamowite uniesienia, to bardziej leciutki, luźny serial. I teraz lecimy z serialami z H B O Go. Pierwszy z nich to Mare z Easttown i powiem Wam, że to jest serial po prostu marzenie. Jeden z lepszych, które widziałam. Siedmioodcinkowy, właśnie wczoraj obejrzałam ostatni. No i niestety H B O Go ma tak, że co tydzień robi premierę kolejnego odcinka, więc nie można było pochłonąć tego serialu w całości, a szkoda, ponieważ ten serial ma to do siebie, że każdy odcinek kończy się takim oh, co teraz? Co stanie się teraz? I nie chcę Wam opowiedzieć o tym serialu nic, ponieważ za każdym razem, jak zaczynałam coś o nim mówić, to mm, dawałam zbyt duże podpowiedzi, zbyt duży spoiler ym, i nie ma to sensu, więc powiem Wam tylko, że ten serial jest o y, kobiecie, o detektywie, która mieszka w małym mieście, w którym dochodzi y, do morderstwa y, dziewczynki, a wcześniej zostały, y, wcześniej już zajmowała się sprawą poszukiwania dziewczynki innej, więc próbują rozwiązać tę sprawę. Jest tam y, motyw właśnie ten y, tej zbrodni, jest motyw kobiety jako takiej niby silnej, takiej oschłej, gdzie to wszystko się zmienia z każdego odcinka na odcinek. Jest temat rodziny, właśnie relacji matka z córką i ta córka ze swoją córką. Bardzo, bardzo to jest ciekawe i potrzebne. No i ogólnie jest tam bardzo dużo wątków, które wszystkie są na miejscu, wszystkie są potrzebne. Historia też do ostatniego odcinka w ogóle jakby nie rozczarowuje. To jest bardzo wysokie, wysoki poziom aktorstwa, ale też reżyserii, scenariusza i to jest właśnie serial, który powinno się obejrzeć, który jest naprawdę bardzo dobry i na wysokim poziomie. Bardzo polecam, pięć na pięć. Następnie mamy jeszcze nieskończony serial, no bo właśnie jeszcze nie było ostatniego odcinka, chyba za dziewiętnaście dni jest ostatni, czyli Opowieść podręcznej. I bardzo chciałabym dowiedzieć się, jakie jest wasze zdanie, jeżeli oglądacie ten serial, bo my zaczęliśmy ostatni, ostatni sezon, bo wszystkie poprzednie oglądaliśmy w czasie teraźniejszym, w czasie premiery.
I nas bardzo wkurza ten serial. To znaczy pierwszy sezon to jest mistrzostwo, to jest symetria wizualna, to jest doskonałe przedstawienie złej interpretacji Pisma Świętego. Coś niesamowitego. Rewelacyjny serial, rewelacyjny, rewelacyjne przedstawienie. Myślę, że nika-, nie, nikomu nie trzeba przedstawiać tego serialu. Natomiast drugi sezon już jest taki. Natomiast trzeci sezon to jest jakieś nieporozumienie, totalnie nielogiczne działanie tej, tej głównej bohaterki, yy, no i też całego tego systemu. Więc wkurza, ale mimo wszystko kończy się takim odcineczkiem, że chcesz obejrzeć kolejny sezon, no i właśnie ten sezon nastał. Mm, nie będę Wam nic mówić, bo jeżeli nie oglądaliście pierwszego sezonu, no to nie chcę tutaj nikogo naprowadzać. Natomiast polecam pierwszy sezon, bo on jest doskonały. To jest dziesięć na dziesięć czy pięć na pięć, jak oceniałam to przed chwilą. W każdym razie ten sezon jest bardzo mocny. Dwa odcinki są tak idiotyczne i bezsensowne, że wiadomo, że maczał w tym palce twórca trzeciego sezonu. W każdym razie te ostatnie odcinki i te pierwsze odcinki były bardzo dobre, bardzo Wam polecam. Też niesamowita gra światłem, bo zazwyczaj, no właśnie takie wiecie, YouTube'owe, jakieś głupie filmy <laughs> mają idealne oświetlenie, wiecie, no mój nie, ale z dwóch stron doskonałe naświetlenie twarzy, żeby wszystko było takie widoczne, jasne, kolorowe, piękne. Natomiast tam wszystko dzieje się jakby pod ziemią. Nie dzieje się pod ziemią, ale tak to wygląda. Wszystko jest takie ciemne, niedoświetlone. Trzeba tak szukać tych postaci. Gra światłem jest doskonała, gra słońcem, ze słońcem, pod słońce jest również niesamowita. Każdy kadr można oglądać i się nim zachwycać jak obrazem, więc nawet dla takich wizualnych uniesień od pierwszego sezonu jest to doskonałe, ale w pierwszym sezonie była taka symetria. Te podręczne chodziły równiutko, miały te same ciuszki, więc to wszystko było takie ułożone. Natomiast w tym sezonie zachwyca mnie to, jak bardzo ciemny jest ten serial i nieoczywisty wizualnie. Ale jestem ciekawa Waszych y, doświadczeń. Jeżeli chcemy sobie popisać o tym serialu, jeżeli chcecie napisać na przykład o czwartym sezonie jakiś spoiler, to napiszcie pierwsze słowo spoiler, no i wtedy będziemy sobie pisać, a ktoś jeżeli nie będzie chciał czytać, to sobie po prostu pominie te komentarze. Myślę, że to będzie dobra mm, opcja, bo ja bardzo chciałabym poczytać o tym serialu i dowiedzieć się od Was, co o nim myślicie. Następny serial to Euforia i mm, pamiętam wielki zachwyt zewsząd o, o tym serialu i też wielki zachwyt wszystkich takich Makijażystek YouTube'owych, które właśnie robiły sobie makijaże w stylu Euforii. To jest serial o nastoletniej narkomance, która wraca z odwyku, próbuje na nowo, ale jej się nie udaje, żyć w swoim dawnym mieście, w swojej dawnej szkole, poznaje nową przyjaciółkę, która jest transseksualna. To wszystko jest bardzo ciekawe, ale ja tego nie rozumiem. W każdym razie, no nie wiem, tam jest z osiem odcinków i wiecie, ja normalnie, nie, wiecie, dwudziesta i mówię, dobra Piotr, włączamy odcinek. I po pięciu minutach ja spałam. Ten serial tak doskonale mnie usypiał, że ja nie kumam, o co chodzi. I tak bardzo chciałam go oglądać, on mnie absolutnie nie nudził. On był... Strasznie mi zdrętwiały nogi. On był niesamowity, bardzo, bardzo mi się podobał wizualnie, ale też aktorsko ta główna bohaterka, uwielbiam y, ją w każdym filmie i w każdej odsłonie. W ogóle tak wizualnie ją uwielbiam. Yy, więc nie mam pojęcia, dlaczego na tym zasypiałam. To też nie był jakiś trudny okres w naszym życiu, gdzie, wiecie, zaczynaliśmy ten film na przykład o pierwszej w nocy, bo cały dzień harowaliśmy. Absolutnie nie. Więc czemu ja na nim zasypiałam? Nie mam pojęcia, ale przespałam każdy odcinek, więc to jest dziwne. Chciałabym do niego wrócić, też są jeszcze dwa odcinki specjalne. W każdym razie on był taki psychodeliczny i właśnie kiedy zaczęłam go oglądać, to porównywałam go do Sexify, bo tam też jest taki absurd. Ta główna bohaterka często przekracza takie słowne granice, których zazwyczaj się nie przekracza. Ona jest taka w punkt, taka wprost, taka ostra. I wydaje mi się, że w Sexify też próbowali to zrobić i też próbowali zrobić taką groteskę, taki, taką właśnie psychodelę trochę, trochę mniej niż w Euforii. W każdym razie w Euforii to wyszło tak doskonale, to aktorstwo jest tak doskonałe, to wszystko jest tam takie doskonałe i też doskonale usypia. <laughs> A w Sexify to jest taki trochę przedstawienie w teatrze, wiecie, troszeczkę takie, nie umniejszając absolutnie teatrowi, ale ym, teatr dzieci w szkole, o, y, że to może być bardzo dobre, ale jednak widać takie... No, więc jeżeli nie oglądaliście jeszcze Euforii, to bardzo Wam polecam y, to zobaczyć. Y, ja jeszcze wrócę do tego i mam nadzieję, że kiedyś opowiem Wam o tym więcej. Y, no a ostatni serial, właściwie ostatni nie serial, tylko odcinek serialu, to Przyjaciele, Spotkanie po latach. I powiem Wam, że no dla mnie to nie jest spotkanie po latach, bo dla mnie to jakby Przyjaciół zaczęłam oglądać rok temu, skończyłam ich oglądać chyba jeszcze w tamtym roku w wakacje, teraz oglądam ich drugi raz, więc dla mnie to jest po prostu jakby kontynuacja bardzo szybka. W każdym razie Piotr nie ogląda Przyjaciół, a to oglądał te półtorej godziny, oglądał z takim zapatrzeniem, też się przekonał do tych przyjaciół, się śmiał strasznie z tego, co tam pokazywali, więc to było super. Ja też myślałam, że to będzie odcinek, że bohaterowie spotykają się po latach, W tym domu, no nie spotkają się w tym domu, ale cały czas miałam taką wizję, że spotkają się w tym domu. W każdym razie to nie jest to, to jest spotkanie aktorów, prawdziwych, realnych aktorów, realnych postaci, realnych osób, które właśnie opowiadają, jak to było, jak się dostali do tego filmu. To też jest duży wkład twórców. Oni też opowiadają, jak wpadli na pomysł tego serialu i jest też wywiad taki z publicznością, kilka pytań, jest też sporo bohaterów, którzy przychodzą i którzy są tylko na chwilę. Też jest śpiewanie śmierdzącego kota na, na, na nowo. Jest dużo smaczków, ale tak wszystko jest liźnięte. Ja oczywiście się poryczałam sto razy, fajne to było, ale jak sobie myślę, że to jest jedyny raz, kiedy się spotkali i jedyny raz, no już więcej się nie spotkają i że to było domknięcie jakby takie tego całego serialu, to jest mi trochę przykro, jest trochę niedosyt, ale ogólnie to było bardzo dobre i myślę, że każdy fan y, Przyjaciół będzie tym za, z tego zadowolony. Też właśnie fajnie, że Przyjaciele wrócili na H B O, chociaż ja wolę Przyjaciół na Netflixie, bo tam to wszystko było takie logiczne, takie yy, pod ręką. Wypadło mi teraz jedno słowo, no właśnie, mówiłam o tym w poprzednim odcinku, że jakby Netflix wiedział, że oglądasz Przyjaciół i podsyłał ci, chcesz oglądać dalej, oglądaj kolejny odcinek lub od którejś minuty cokolwiek. A H B O jest takie niepoważne, takie cały czas się zacina, coś jest nie tak, więc to ujmuje tym przyjaciołom przez to, że to nie jest takie intuicyjne, o, yy, ale i tak jak się już włączy odcinek, jak już on leci, to już jest naprawdę spoko. Yy, no i teraz też czuję, że przez to, że yy, oglądając Przyjaciół pierwszy raz byłam w tym przebodźcowaniu cały czas, yy, to teraz zupełnie inaczej oglądam Przyjaciół i jestem taka mocno pochłonięta też dlatego, że ich po prostu polubiłam. W pierwsze odcinki oglądałam takie, żeby odbębnić, więc to jest super, bo mm, pierwszy sezon oglądałam grając w kulki, układając puzzle, robiąc milion rzeczy naraz, coś tam, coś tam. A ten oglądam tak, że siadam i sobie oglądam i właśnie widzę różne smaczki, bo już wiem, jak to się wszystko skończy, więc to jest super. Mm, można powiedzieć, że jestem małą fanką Przyjaciół i to jest bardzo fajne, więc no, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam, żeby obejrzeć coś fajnego wieczorami. Dajcie znać, co Was zainspirowało w ostatnim miesiącu, a ja Was ściskam serdecznie, pozdrawiam, buziaczki, do zobaczenia w następny, następnym filmie. Pa!